Dobry, witam bardzo serdecznie. Granie na ekranie. Najwyższa pora rozpocząć dzisiaj konkurs, w którym będziecie szukać imienia, moi drodzy, gdzie trzy razy litera A się pojawia. Nie dwa, nie cztery, ale trzy razy konkretnie musi się pojawić w danym imieniu. Oczywiście imię w pełnej wersji. Każda taka dobra odpowiedź będzie nagradzana pieniędzmi z bankomatu, który startuje w tym momencie. Każda kwota, która wpadnie tutaj do tego kosza i zatrzyma bankomat twój telefon, zostanie policzona i wypłacona właśnie tobie. Jeżeli masz ukończony 18 rok życia, możesz grać w tym programie i wygrywać pieniądze. 100, 150, 200, 250, 300, 320, 340, 360, 380, 400 zł. Wielkie brawa, balladyna za 400. Balladyna za 400 zł. Doskonale lecę poprosić, ale ten... O, jest! On jest bardzo życzliwy, ten bankomat. Stuwa się pojawiła. Cóż za miły bankomat. Bardzo, bardzo tolerancyjny. Słuchajcie, bo zbliżamy się pomału do 2000 zł i w tym koszu robi się coraz większa suma. No ładnie poprosiłam o większą sumkę. Jest 50, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, 50 i ją na boczek. Już 2000 zł jest już w tym momencie w tym koszu. Coraz więcej pieniędzy, nagroda rośnie i takiej nagrody. Linie działają. Uwaga, ogłaszam koniec programu. 3000 zł. Tak zaokrągliłam kwotę. 3000 polskich złotych. Kończymy dzisiejsze nasze spotkanie. Ja poproszę ogromne oklaski, bo ta suma jest ogromna i takie wielkie brawo otrzyma zwycięzca. Ktoś zaraz zdobędzie 3000 złotych. Jeszcze nie wiadomo kto. Wciąż możesz to być ty. Wybór należy do ciebie. Uwaga!
700 zł to była dotychczas największa nagroda, teraz 3000 zł za jedno imię. Ja wiem, że konkurs jest już trudny na tym etapie. Ciężko będzie znaleźć coś nowego, ale jeżeli się skupisz, jeżeli wymyślisz chociaż jedną jeszcze odpowiedź, 3000 zł powędruje w twoje ręce.